Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims Średniowiecze. Dzisiaj w końcu mamy okazję pograć naszym nowiusieńkim kowalem, który mimo wszystko pokazał się już w ostatnim odcinku. Chciałbym wam go tutaj troszkę przybliżyć. Tak, początkowe ścinki, ale to się zaraz ogarnie. I jego statystyki, tak, jej statystyki, jego cechy. Dobry, gorliwy, opius. Ja nie mam pojęcia. Nazywa się Czeladnik Kowal... Aha, Czeladnik Kowala Geralt. Ale jak on ma na nazwisko, to już nie wiem. <laughs> Nie pamiętam. Ale who cares, czy tutaj się w ogóle używa tych nazwisk? Nikt tego nie wie. A my mamy teraz do załatwienia troszkę... Co to tutaj było? Potrzebujemy zapłacić podatki. I potrzeba nam cebulę. Cebula najważniejsza rzecz w tej grze. Napraw i dostarcz złamany miecz, tak? Widzę, że kowal się dość mocno obijał i nie znalazł kompletnie nic. Spokojnie. <clears throat> Zaraz się ogarnę. O, albo i nie. Zaraz wracam. Bo spróbuję ogarnąć te FPS-y, bo nie wiem, co jest z nimi nie tak jak zwykle. Okej, myślę, że już troszkę się poprawiło.
Weeklin Elba.
A my się teraz...
Sovin Telvin.
Aha, tutaj piec, tam piec.
Relicaruth.
Na bogato.
Libel.
Połowiłem trochę ryby, bo skoro i tak nic nie robię, to
Imsagrel.
Hmm.
może lepiej zająć się czymkolwiek.
Nagogan Fikonza.
Wytwórz i dostarcz laskę i napraw
Ah.
Benfali Frelish.
miecz. A myślę, że to się... Noż. Halo, FPS-y! Już się powinno dawno naprawić wszystko pięknie, więc... Aha, to naprawienie miecza nic mi nie potrzeba.
Isidul. Eget inza.
To miło.
Zanef Imza.
Bonet Lupens.
Amek Ziben.
Nie wiem, czy w tej grze jest w ogóle taka opcja, żeby wytworzyć coś kowalem tago, jak nim normalnie teraz gram, a potem dać te przedmioty, które wytworzę któremuś z simów, bo to by było w
Sardina. Derif Woke Zadifa Shablef Vontigrad Ben.
Jeffrey.
sumie
Ah.
Kensepe Measuron.
niewiarygodne. No, szlaksy.
Album Benur.
Mm-hmm.
Szlaksy, laksy.
Fame Galib.
To by było niewiarygodnie wygodne.
Kina. French. Copel Junifers to beyond Roll Wilson Rolin.
No już zaraz ktoś dostanie w mordę. I mam na myśli mój komputer oczywiście.
Le Ferzorin.
Pójdę spać, bo nie mam w ogóle roboty.
Vespagrel.
Wstawaj, pierdoło.
Vinton Vopen Zabrel.
Oddaj mi miecz i masz jeszcze jedno do zrobienia.
Grevin. Ladner. Residine. Mabet.
Jesteś gorliwy, więc zabieraj się do roboty.
Yvonne.
Asholik Newstead Barin.
No, mało mi zapłacił. A z drugiej strony nic nie straciłem kompletnie.
Czas na młot kuć. O, on z opiusem. Ja nie mam beczki. Wiadomo, oto bieda.
Vinte Malgric Freffin.
Okej.
Scribo.
Normalniutka laseczka, daj laseczkę.
Ya. Oh!
Idź się jeszcze odlej, to ci troszkę poprawi humor. Użyj. Okej. To jest minus 15, tak? Myślę, że mam tutaj miejsce, w którym spokojnie mogę załatwić tę potrzebę. Ach, muszę za to i tak zapłacić, ale zawsze lepiej zapłacić 7 niż 50 za uważenie nowego i jeszcze za zakupienie sobie w ogóle takiego sprzętu.
Bahasa Jane Lafiven. Jeanette Chanel. Ko.
Aha, nie mogę. To może ja się w międzyczasie jeszcze zabiorę za zbieranie. To jest chyba najważniejsza rzecz, jaką można robić kowalem. O, i już wiem, co muszę jeszcze zrobić. Potrzebne mi koniecznie będzie odkrycie tego tu. Bo jeśli dobrze pamiętam, to tutaj gdzieś jest bardzo bogate złoże minerałów. O, jeszcze jakieś ryby by się przydało złowić. Oj, przydałoby się. Odkryj. Jeszcze tu jest jedno. Odkryj. I weź sobie tułów, ryby, tułów, ryby. Może w sumie łowienie ryb będzie skuteczniejsze nawet niż ten. Niż kupowanie. To znaczy cebula jest w sumie tanie, więc to tam różnica wielka nie jest. Zbierz. O, jest bogate złoże minerałów. Klejnoty! Nie przypominam sobie, żeby tam były klejnoty. A potem się zabierz za...
Flexibe Nedralin.
Simon, dlaczego obrażasz ludzi?
Wala. Bemsali Frelish.
Na chwilę zostawić ją samą i już.
Barzel Zensi. Zenith.
Un momento, zaraz się najesz.
Sensi Siba. Oberven. Ina.
Jak świnia. Proszę bardzo. Mówię, że się nażre jak świnia. Pstrąg, turbot, węgorz, kasza. Pstrąg, chyba ostatnio był węgorz.
Cressy. Walafin. Yasu.
Tak więc troszkę zróżnicowania w diecie.
Slumdrin Joren. Sorry. Zabrel you Walafin.
Jako jedyny będzie mieć, bo reszta źle tylko zupę cebulową.
Elsan. Jeanette Lovin Kone.
Toporna zbroja płytowa.
Harosh. Elvoni Lebra.
Nie ma problemu. Proszę bardzo.
Ebony Harosh Copeland Venoni.
Wszystko będzie. Jem zalamencję.
Bemsali Frelish. Walafin Cressy.
O ja cię szalony.
Bofen Zabrel. Welgin Va Penny.
Ciekawa jaka jest szansa, że to żadna. Dobra, i trzeba się zabrać za robienie misji, bo już zacznie spadać niedługo.
Oberven. Inasa Vesumba.
Alishane.
Ha. Mam teraz tyle rudy, ile potrzebuję. Dzięki. Czy dziś jest na sprzedaż coś specjalnego? Rzucę okiem na twoje towary.
Bemsali Frelish.
Matko boska. Ma kupić trochę metrychilu? Nie. Ma trochę kupić adamantu?
Metrychiel widzę, że był troszkę ten.
Yag.
Ale żeby nie było, to nie i nie.
Draven.
Daj mi adamant tylko.
Rosem Efila.
Mądry zakup.
Oh.
Oh.
Spójrz na rzadki minerał tej osoby.
Nere.
Pokaż.
Yalvi.
Pierwszy raz widzę taki minerał.
Vibarim Yelsha. Kinisebo Short Tori.
Mhm.
Galib.
A ja spróbuję i mi wyjdzie.
Flame Morsena.
Ale mogę się założyć. Kontynuuj wyrób. Czemu nie skończyłeś?
Blasivan Quildarin.
Robota czeka, człowieku.
No Catobren.
A ty się obijasz i handlujesz z jakimiś podejrzanymi typułami.
Hemet Ipet. No Brandish. Copel Dunifrey. Weklib.
Nijas.
Tobrid Selegon.
O.
Bimson Frelish.
Kwiaciarka. Ciekawe, gdzie ona te kwiatki sprzedaje.
You know. Crazy.
Daj zbroję.
Orange Jodin.
Bravo.
Shesna Mene.
I teraz się zabieramy za robotę, czyli tu. O właśnie, tu gdzieś było jeszcze jedno bogate, a mam wrażenie, że było za tą górą. Czeladnik kowala Geralt zagłębił się w jaskinię. Po pewnym czasie natrafił na duże złoże rzadkiego minerału. Musiał przyznać, że mistrz budowniczy Przemysław ma rację. To naprawdę wyglądało jak jakiegoś rodzaju olbrzymi krab. Czeladnik kowala Geralt wyciągnął swój kilof i zaczął uderzać w minerał. Bez względu na to, jak mocno tłukł, od jego powierzchni nie odłamał się nawet jeden kawałek. Gdy przyjrzał się z bliska minerałowi, próbując znaleźć jaką maleńką szczelinę lub spojenie, nagle wielkie szczypce przebiły się przez skałę i rozbiły ją całkowicie. Czeladnik kowala Geralt odskoczył, ledwo unikając ostrych jak brzytwa odłamów. Czeladnik kowala Geralt ujrzał przed sobą straszliwego stwora. Kowal powoli wycofał się, przechodząc nad popękanymi kawałkami ze złoża minerału. Z przerażeniem zdał sobie sprawę, że to nie było złoże skały, lecz krabie skorupy porozrzucane przez potwora. To okropna istota je tworzyła. Czeladnik kowala Geralt odwrócił się i wygramolił z jaskini tak szybko, jak potrafił. Fascynująca historia. Po prostu fascynująca. Co my tu mamy? To jest głupie, że za tą górą jest jedno bogate złoże minerałów. W sumie no jakie tam chyba można by było próbować. Nie chodzi mi o to. Kamień many! O lol! Najlepsza rzecz ever, tak tylko chciałbym powiedzieć. Mhm.
Duven.
Kamień many. Dziękuję, wygrałem internet.
Quinefto.
Jonin.
Dobra, co ja mam z nim zrobić w ogóle? Wytwórz krabi młot. Krabi młot, krabi młot, robi tupu, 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 hrabi młot. Co mam z nim? Noż.
Bopins
Skąd ja ci mam wziąć fosfor? Kurde, no. Mam całe pomalowane paznokcie na zielono. Tak, tak to jest, jak się człowiek uczy i ma niezmywalny marker do płyt. Tak, tak się kończy nauka. Malowaniem paznokci na zielono. Na każdym jest coś innego. Dalej taka tania, a ja dalej nie mam pieniędzy. Fosfor. Gdzie mogę znaleźć fosfor? Fosfor widzę. Weź cały, przyda się na przyszłość. Okej, a teraz wracaj do rób. Aha. Może inaczej. Jeszcze inaczej. Sprzedaj to łóżko w piździec. Tak. Tyle razy sprzedawałem już te łóżka, że już wiem, że nie da się bez nich rozpocząć nowej gry. A nie wiem. On miał teraz to badziewne pewnie, więc dobra, niech będzie to. Zawsze mnie zastanowiło, kto śpi w takich namiotach. Niby gdzie kto je sobie chyba przekupka, tylko może je gdzieś w sensownym miejscu postawić. I kolejna rzecz to jest pytanie. Pociul mu te dwa gary? Pociul? No ale dobra. Od razu mówię, że oczywiście to nie ja projektowałem sobie to pomieszczenie. Podejdź do karczemy. Weź napitek z dzbanka. Tu jest pełno, za darmo. Wygody. Ta mina. Mhm. Zupa z turb. O właśnie, trzeba się wybrać na ryby. Wybierz się tak. O fuck, ale mały. Weź tu, weź tu, weź tu i weź tu. Mam nadzieję, że to tam jeszcze stoi. Oby tam jeszcze stało. Stoi. Luksus. Po prostu luksus. A jeszcze tutaj są ryby i tutaj są ryby. Myślę, że tyle mi wystarczy ryb już na zawsze.
Elba. Kes. Fenska Lieb.
Wykuj.
Washima.
Lin.
Neveha.
Ciekawe, czy można w końcu łowić
Walafim Cressy.
po więcej, lepsze i tak dalej ryby.
Kothan Wogan Jina Shayun Sovereign.
Stronk. Co ta zamieszkała w tej kuźni, czy co? Dom Kultury.
Che Kothan Tenesibo Sharorin Fanish Des Switica.
Kuźnia u Geralda. O, a nie. Nie ma szczęścia. Krabi młot, krabi młot. I co my tam mamy do zrobienia?
Fenek Cruzel.
Zwykła laska.
Sorry.
Złamany miecz, no co jak zwykle. Wszyscy łamią te miecze tylko.
Marcel.
Nikt nie umie się tym posługiwać. Co to?
Yena.
Oszołomiony! Najwyraźniej z jakiegoś powodu Geralt jest pod wielkim wrażeniem.
Lalita Roy. Ganen.
Comparul.
Okej.
Henbip.
I don't care at all. Wykuj. Napraw młot.
Yakren suppose right in Nelsik tropane carotene.
<clears throat> Aha.
Obervein.
O, w końcu bardzo ładnie.
Inasa.
Może wydobywać rudę z odkrytych skał. Jakby do tej pory nie mógł.
Oh. Weaklin Eza.
To mnie denerwuje w tej grze. Może robić dalej to samo, co mógł robić na poprzednim levelu, ale poinformujemy cię o tym.
One. Yeah.
Vitosh.
Jeszcze... Pałasz! Pałasz to jest taka zajebista broń. Ognisty pałasz to jest jeszcze zajebistsza broń.
Oh.
Okej, daj jej mnie. Ej, halo!
<laughs> Sunibla.
Nie porzuca się roboty.
Drevin. Sendis Jumsavet.
W samym środku.
Jumselfitum. Yagogan Marine Florida.
Kurde, no i nie mam w domu żadnego zmywacza do paznokci. Co ja mam z tym zrobić niby teraz?
Senska Lib.
Vo, Noslib.
Boshina.
Tobrit Telegon.
Relsha.
Vambinofa.
Jest! Dostarcz to.
Shayun. Lindrum.
A to jest maguwa jakaś.
Flemsita.
Zenith Premrel Fenith.
Okej.
Uh-huh.
Ventum.
Wyczyść to.
Yuri.
Czemu spaliłeś zupę?
Telegon.
I to jeszcze drogie rzeczy.
Oh.
Jedzenie. Weź pozbieraj trochę tego badziewia. Oczywiście ryby to już klasyka, bo nie będziesz mieć co jeść. Ryby, ryby. Potem poproszę cię, żebyś... O, jak ja tego nienawidzę. O, teraz jest dobrze. Potem jeszcze podnieś to, to i to. I z całą pewnością potrzebny ci będzie kamień many. Okej, a teraz wracamy do... Ja jeszcze poczekam, bo nie wiadomo, co mi każą z tym zrobić, więc poczekamy do platyny kulturalnie, jak ludzie, a potem możemy iść.
Welgan va Teni.
No albo jeszcze najpierw weźmiemy sobie napiteczek
Well,
i potem możemy iść. Okej. Azury. Aha, on jeszcze tu lata za kamieniami. Co to? Geolog. Geralt ma niesamowite umiejętności wyszukiwania skał. <clears throat> Ale mam chrypkę. O Boże. Już mam 3. Brawo. Brawo, Geralt. Weź sobie ubierz krabi młody. Siła 5. Siła... No serio. Ubrał to. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jest platyna, można iść. Luksusowe polowanko.
Tylko najpierw zajmę się jeszcze tym. Gdzie się podziały wszystkie moje pieniądze? Jak wszedłem do gry, to miałem 1000. 30 bodajże. A teraz nic. Puścizna. Nie próbuj. Nie próbuj. No. Tak ma być. Spróbuj tylko, próbuj lecieć w drugą stronę, to dam ci w mordę. Czeladnik kowala Geralt zakrał się z powrotem do legowiska kraba i podglądał z oddali. Cóż za osobliwy stwór, pomyślał. Jednak wąsy ma naprawdę wspaniałe. Tak, z całą pewnością ma wspaniałe wąsy. Gdy przypominająca kraba istota odeszła, Geralt wślizgnął się dalej do jaskini. W pewnym momencie znalazł kolejną ze zrzuconych przez stwora skorup. Tym razem młot krabi gładko rozbił skorupę na poręczniejsze kawałki. Gdy czeladnik kowala zbierał fragmenty skorupy w pobliskiej komorze, rozlega się echo charakterystycznego szurania. Geralt chwyta ostatni kawałek i szybko ucieka na powierzchnię. Uciekłem. A teraz co mamy do roboty? Wróć do kuźni. Czy jest kamień? Nie ma. To nie mam nic do roboty.
Lorek
Ro.
Tutaj. Zupa z łososia jeszcze nie jadłeś.
Yarbit Cope.
Yaresabur Malbeni Shue.
I co mam do roboty?
Tayish.
Ten olbrzymi krab. Aha. Pełna zbroja.
New Bali.
Bierzemy pełną zbroję.
Yarbro Swimbo.
Queen.
Och, tylko mam wrażenie...
Kimbit Jora Bimsali Frelish.
A nie, chyba nie będzie więcej roboty przy zbroi w tej grze. Toporna zbroja płytowa. Toporna zbroja płytowa. Jak dobrze mieć tyle żelaziwa i chropanu.
Zenith. Sava.
Kolczasta skorupa. O, jaka jakość, luksus.
Slim Galib. Washinasa. Joseph Kenesiban.
Po prostu luksus.
Ko.
Luksus. I nie bez powodu pewnie tyle mi zapłacił. A teraz gdzie kolczasta skorupa? Skorupa krabiego bandyty, żelaziwo i jakieś badziewie.
Bofim Gabriel. Ro.
Nie, to już nie jest świetne, szkoda.
Segram. Oben Penfim.
Christine Zenit
Walafim Kev.
Korzystanie z nocnika.
Son Mestek.
Tylko nie próbuj zrobić.
Ron.
No, jeszcze jeden błąd i dostaniesz.
Basan. Ansi.
Imza. Knep Yori.
Tak, mistrzowski sprzęt, coś tam, coś tam.
Bobang.
Załóż, aha, załóż krabie wąsy. A gdzie my to masz? Skąd ty wziąłeś krabie wąsy?
Knef Shayun Sabri.
Może to też ubrać? Nie możesz. To był dobry dzień.
Bimsali Frelish.
Koniec misji. Dziwne zakończenie, ale...
Czeladnik kowal Galo tworzy wspaniały wyrób kowalski ze zrzuconej skorupy olbrzymiego kraba i przy okazji zdobywa stylowe wąsy. Wspaniale! Tak, z całą pewnością wspaniale. O, już był czwarty. Tak, całkiem spory zarobiłem. Wiedza jest tragedią, ale nie patrzmy na to. <laughs> Wiedza się ogarnie, spokojnie, po prostu nie było żadnych misji tanich na tamto. No cóż, tak zbliżamy się bardzo powolutku. Bylibyśmy tak blisko, jesteśmy tak daleko. Czyli jeszcze 11, no spoko, spoko, wyjdzie. Wyjdzie tyle, ile wyjdzie. Mam nadzieję, że mam jeszcze dużo punktów. Mam. Spokojnie. Co najmniej 22 misje. Jezus Maria. 22 misje, jeśli wszystkie bym robił za dwa. A mi... O matko, ale mało. Mogę nie wyrobić. To jest bardzo niedobre. To jest koszmarne. No nic, ale jeśli chodzi o ten odcinek, to by było tyle. Cześć i do usłyszenia w kolejnym.